Jest środa, 5 marca. Przyjechaliśmy z Wojtkiem nad wodę na ryby. Sezon wędkarski na długie kije rozpoczęty. Zobaczcie, taka mała zatoczka wody, a dalej lód. Wszędzie jest lód, a w tym miejscu jest kawałek wody. Zobaczcie tam dalej. Na lodzie stoją ptaki. Tam po drugiej stronie też. A my w takim miejscu na 1,20 m, 1,30 m wody próbujemy coś złowić. Na razie po wędce zarzucone i czekamy, czy będzie jakiekolwiek branie. Wojtuś zarzuca. Tam spławik poleciał. Boja się wystawi. U mnie tu stoi spławik. Jak widzicie, zaraz spróbuję wam przybliżyć. Sekundka. O. Cyk. Tam jest mój spławik. Tam jest Wojtka spławik w oddali. A tu jest sam Wojtuś. Wojtuś, odwróć się tutaj do kamery. Dzień dobry. Piękna pogoda, słoneczko świeci. Próbujemy cokolwiek złowić. Zobaczymy, czy coś się uda, czy nie. Na razie zarzucone i czekamy. Jak coś będzie później, to się włączę. Zobaczcie tam na górze. Albo mi się wydaje, albo to leci kormoran. Tam w oddali na niebie. Tak mi się wydaje, że to jest kormoran. Teraz tam nad drzewami, nad brzuskami. Już go chyba nie widać. Leci tam dalej, bo tam jest odmarznięte. I tam na głębszej wodzie mogą sobie zdobywać pożywienie, bo tu wszędzie, jak widzicie, jest lód. Tylko tu jest odmarznięte, ale tu jest płytko. A tam stado kaczek i innego ptactwa. O, Wojtuś będzie zwijał wędkę. Zaraz zobaczymy. Będzie zarzucał. Sprawdzi, czy miał jakieś branie, czy robaki dotknięte. Ale widzę, że nie. Także Wojtek zarzuca. Tam poleciało. Przelotowy spławiczek.
Posiedzimy z godzinkę, półtorej. Zobaczymy, co się będzie działo, bo tutaj jak słońce zajdzie za górkę, to może być chłodno. Dlatego póki jesteśmy w słońcu, to trochę powędkujemy. Na całym zbiorniku, jak patrzymy, nie widać innych wędkarzy. Jest możliwość, że jesteśmy jedyni tutaj w obrębie naszego wzroku. O, widzicie tam? Tam na lodzie, na końcu daleko, jeden kormoran suszy sobie pióra, a drugi leci. Także muszą tam nurkować. Jest mała przerwa między lodem i pewnie nurkują pod lodem za pożywieniem. Patrzę, gdzie ten drugi poleciał, ale go nie widzę. Gdzieś mi zniknął. O, tam jest, już go widzę, tam jest koło drzew. O, i on tam gdzieś ląduje, tak, że tam muszą mieć gniazda. Nie, leci z powrotem. Wraca. A ten tutaj cały czas suszy sobie skrzydła. A tamten tam lata cały czas. Nie wiem, czy wy go widzicie, ja to go widzę. O, wleciał teraz w zatokę. Nie, nie w zatokę, tu jest. Na wysokości tego białego domu. I tam mi się wydawało, jakby lądował. A tamten kormoran tam suszy skrzydła. Stoi z rozpostartymi skrzydłami. Także musiał nurkować. Tam dalej kolejne ptaki. Pogoda, powiem wam, piękniusieńka, ciepluteńko, kilkanaście stopni. Ja zdjąłem kurtkę, moja kurtka o tu leży. Wojtek <laughs> rozpiął kurtkę, też mu gorąco. Także jest fajnie. Przeszedłem kawałeczek na spacerek, żeby wam pokazać zatoczkę. Niestety syfu tutaj mnóstwo. Ja tu nie byłem jakiś czas. A dzisiaj, jak przyjechaliśmy na rzece, nie było prawie w ogóle wody. Dlatego wybraliśmy się na zbiornik, żeby zobaczyć, jak wygląda tutaj woda. Czyściuteńka, jak widzicie. Słoneczko i pogoda piękna. Tylko ryby nie biorą. O, zobaczcie, gałęzie przez bobra obgryzione.
Tu w słoneczku to można stać. Pełno muszli z małży powyciąganych przez ptactwo. Ptactwa tutaj jest mnóstwo. Począwszy od czapli, kormoranów, kaczek i wielu, wielu innych perkozów. Jest po prostu mnóstwo. Ja się nie spodziewałem, że kormorany nawet teraz są. Czaple o tam w oddali stoją na lodzie. Także stoją i nie wiem, czy tam jest tak płytko i polują. Tu były kaczki, ale jak przyjechaliśmy, to uciekły. Są po drugiej stronie i opalają się w słońcu. Wygrzewają ciało. Tam słyszę sroki w tych krzakach. Wcześniej był moment, że były, jak jechaliśmy nad rzeką, były sarny, ale nie miałem kamery wyjętej i nie zdążyłem nagrać. No pogoda jest piękna, żeby tylko ryby brały. O, Wojtek ciął. Wojtek ciął, czy ma rybę? Chyba nie. Ale zaraz sprawdzimy. Nie, nie ma ryby. Ale było cięcie, widziałem. No i tak to wygląda. Wody jest metr mniej. Metr na poziomie. Na zbiorniku, także dużo mniej. Ona sięgała tam aż pod tamte wierzby. To było wszystko zalane. A teraz, jak widzicie, tu mogę chodzić. Pierwszy wypad miał być na rzekę. Skończyło się tu i na razie brań nie ma. Tam widać mój spławik, a tam słyszę pluskające się ptaki. O, słyszeliście kaczora? Tam, o, jeszcze o mewach zapomniałem. Rybitwy, mewy. Jeszcze takie ptactwo tu jest. Kiedyś pamiętam, gdzieś tutaj tam na tamtej górce był bocian czarny. Miał gniazdo, ale nie wiem, w zeszłym roku go nie widziałem i w tym roku też nie. Bo byłem o tam dalej w zeszłym roku. Tu w tym miejscu chyba nie byłem w zeszłym roku, natomiast byłem tam i go nie widziałem. Na lodzie natomiast widzę czaple siwe, białe i czarną. To widzę. Może w tym roku te boczki też przylecą. Zobaczymy. Jakby przyleciały, to postaram się wam nagrać czarnego bociana.
Taka piękna pogoda. Słoneczko. Tylko korzystać z wypoczynku. O, jakieś ptaki lecą. Będą lądowały, chyba kaczki. Tak mi wygląda, nie wiem, czy wy to widzicie. O, i teraz lądują. I wylądowały na wodzie. O, tam też je słychać. Zobaczcie, co się dzieje. Jakie klucze kormoranów lecą. To wszystko są kormorany. Ze 40 sztuk tu, tu ze 30. No po prostu o, następne się do nich przyłączają, widzę. Zobaczcie, teraz dwa dolatują z dołu do nich. Całe klucze kormoranów lecą już tam. Także na pewno idzie wiosna, skoro przylatują w takich ilościach dzikie ptaki. Nie ma możliwości, żeby była zima.
Nie da rady.
Klucze kormoranów lecących. Tam kolejne, zobaczcie. Teraz z lewej strony dolatują następne. No nieprawdopodobne. 5 marzec, a tu klucze kormoranów lecą. A tu nad nami teraz będą leciały kaczki. Zobaczcie. To są te, co tutaj zimują. Trzy kaczuszki przeleciały.
No zobacz tam ile ich siedzi, zobacz.
No ja wiem, Wojtuś, ja już pokazywałem, że tam jest z 50 do 100 sztuk i tam jest też koło tylu samo. Z 50 ze 100 sztuk, tylko jest daleko i nie widać tego. Ale kormorany mnie zaskoczyły. 5 marca klucze kormoranów.
Ale kormorany się nie odlatują, nie?
Odlatują.
Tak, odlatują. A na...
Powoli będziemy zbliżać się do końca wędkowania w dniu dzisiejszym. Słońce już tutaj na nas nie oświetla. Świeci dalej, dlatego wstanąłem, żeby trochę mieć jeszcze tych promieni słońca tak bezpośrednio na siebie. Bo tu jak widzicie, gdzie już mam wiaderko, na którym siedzę, bo nie wziąłem krzesełka, to niestety, ale nie ma słońca. Tam, gdzie jest spławik, jeszcze jest słoneczko. Wojtuś też już jak stoi, to jest... On nawet jak siedzi, to jeszcze jest w słońcu, ale już torba jego nie jest w słońcu. Powoli to słońce będzie się coraz bardziej obniżało. Dlatego posiedzimy może jeszcze z 20 minut, może z pół godzinki. Świeże powietrze, cisza, spokój, odgłosy ptaków. Jest fajnie, ale niestety ryba nie bierze. Ale pierwszy raz, najważniejsze, że przyjechaliśmy. Zamiast siedzieć w domu przed telewizorem, to czas spędzony trochę bardziej aktywnie, porzucane wędeczką spławiki do wody.
I świeże powietrze, co najważniejsze. Wojtuś, zadowolony z wyjazdu, mimo że nie ma ryb?
Bardzo.
No, także obaj jesteśmy zadowoleni. To najważniejsze. Z każdym dniem będą dnie coraz dłuższe. Na pewno będziemy częściej wyjeżdżać. Tylko musimy znaleźć miejscówkę, ponieważ przez niski stan wody w rzece, gdzie mieliśmy wędkować, jest bardzo mało wody i musimy szukać miejscówek, żeby na następny raz gdzieś pojechać na rzekę, na taką wodę chociaż z 1,5 metra. To by było najlepiej, Wojtuś, nie?
No ale gdzie taką wodę znajdziesz?
No, nie będzie problem, dlatego będziemy szukać. Tam kaczki cały czas się pluskają po drugiej stronie. Kąpiele, ganianie się tam, tam, tam w oddali. Reszta się ogrzewa na promieniach słońca. O, tam, zobaczcie, na lodzie sroka urzęduje. Nie wiem, czy ktoś tam coś jej wyrzucił, że ma coś do jedzenia, czy nie, ale stoi na lodzie i tak jakby się posilała. Po drugiej stronie, jak widzicie, wzgórza całe skąpane w słońcu. Także tam na pewno jest cieplej niż tu u nas. No tu jakby ryba drobna chodziła po wierzchu. Nie wiem, takie dziwne smugi na wodzie, bo teraz wiaterek się uspokoił. No ale brań niestety nie widać. Jeszcze chwilę posiedzimy, popróbujemy. O, tam jakieś dziwne dźwięki z drugiej strony dochodzą. O, jak na złość się skończyły. Zdejmę kamerkę. Jeszcze wam tak ładnie pokażę całą perspektywę. I Wojtusia. O, tam ktoś przyszedł nad wodę. W oddali widzę. Widzisz, Wojtek? Tam są ludzie na cyplu. Wy pewnie tego nie będziecie widzieć, bo jest to dość daleko, ale my widzimy. Zobaczcie, jakie piękne dwie czaple tu lecą.
To mu oddam, bo wiesz, on mi nam nic nie powie, ale wiesz, bo to widzi, to czas, nie?
Takie wielkie czaple. Masakra. O, będą nad nami.
Na razie.
To są czaple czy żurawie? Wojtek, to są czaple czy żurawie nad nami?
Czaple.
Na pewno?
Nie, to żurawie, kurwa.
To są żurawie.
Te siwe.
To są żurawie, właśnie dlatego mówię.
To nie są czaple, tylko żurawie. 5 marca lecące żurawie. No jestem w szoku. Niewiarygodne. Zobaczcie, jaka piękna pogoda się zrobiła na rybach. Zero falki. Czyściuteńka woda. I co jakiś czas kółeczka drobnych rybek pojawiają się na wodzie. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale koło mojego spławika, koło Wojtka spławika i pomiędzy cały czas drobnica się pojawia na powierzchni. O, teraz tu było, tu, tam. Cały czas staram wam głową kierować na te miejsca, gdzie to jest. Małe rybki, o tu teraz było, około Wojtka spławika. Cały czas małe rybki się pojawiają i cały czas kółeczka robią i pojawiły się pierwsze owady. Ja do tej pory nie widziałem owadów latających, a w dniu dzisiejszym już parę owadów koło, o tu teraz leci, nie wiem czy widzieliście go, bo to takie malutkie owady, ale coraz więcej owadów wylatuje i lata sobie w powietrzu.
Ty, ja zmienię haczyk, zamontuję nowy haczyk.
Przepiękna cisza. Przepiękna cisza.
I jeszcze nie będziemy jechać, nie?
Nie no, jeszcze chwilkę nie.
Ja sobie zmienię haczyk.
Piękne. O, wiaterek delikatny w trzcinkach.
Dołożę nowy haczyk.
Spokój i cisza.
Założę nowy haczyk.
Wróciłem do siebie na miejsce. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Teraz już słońce się powoli chyli ku zachodowi i tam oświetla te ptaki po drugiej stronie. Wojtuś zmienia haczyk na mniejszy, będzie łapał na ochotkę. Próbował. Ja cały czas na pineczkę na razie. O, słuchajcie, jak kaczuszki tam w oddali się odzywają. Tam są. Ale większość jest tam. Część pływa na wodzie, część odpoczywa na lodzie. Teraz nie czują żadnego zagrożenia, bo na lodzie ich drapieżniki raczej nie dopadną, chyba że z wody, bo żaden duży drapieżnik do nich nie dojdzie, bo lód jest za cienki. I zresztą, jak widzicie, raczej wszędzie od brzegu odtajał i jest woda, więc nie mają jak drapieżniki dostać się do tych kaczek na lodzie. No, Wojtuś będzie rzucał.
Spławiczek stoi. Zobaczymy, czy na ochotkę będzie miał brania. Jak będzie miał branie, to i ja zmienię, bo ochotkę mam, ale nie chce mi się bawić.
Chwileczkę, kolego, i zobaczymy.
Tak jest, Wojtuś. Popatrzymy, czy coś weźmie na ochotkę. Zakończenie wędkowania. Ja już wędkę złożyłem. Wojtuś składa. 3 godziny nad wodą. Kilka brań było, ale wydaje nam się, że tylko drobne rybki brały. Nie mieliśmy żadnego porządnego brania, ani żadnej ryby nie złapaliśmy. Słońce, jak widzicie, już jest schowane za górką. Tam po drugiej stronie jeszcze, jak widać, świeci, ale u nas już jest zimno. Temperatura spada w okolice 0 stopni, dlatego zawijamy się. Kaczki po drugiej stronie strasznie się drą. I tym akcentem żegnam Was. Trzymajcie się i do następnego razu. Wojtuś, pożegnaj się.
Cześć.
Na razie. A tutaj jako update'cik zobaczcie, jakie tereny trzeba pokonać, żeby przyjechać na ryby. Najpierw jest zjazd, a później podjazd po ciężkim terenie błotnistym, takim kanionem. Zaraz zobaczymy, że no nie takim bardzo jak na mój samochód, ale zobaczymy jak błotko, czy się wyjedzie normalnie, czy będzie ściągać. Wyjedziemy bez problemu. Bałem się, że będzie gorzej. Takie tereny.